Miasto Kutno zabrało głos. Ważny głos w panelu dyskusyjnym Miasta dla biznesu - biznes dla rodzin, organizowanym przez Inicjatywę Firm Rodzinnych w ramach 13. Ogólnopolskiego Zjazdu Firm Rodzinnych U-RODZINY 2020 online. Temat przewodni 13. edycji wydarzenia wyjątkowo trafnie odzwierciedla rzeczywistość. Czas przemian.
13 urodziny, czyli Ogólnopolski Zjazd Firm Rodzinnych. Jaki jest udział Kutna w tym wydarzeniu?
No dziś w ostatnim dniu tego wydarzenia zaplanowana została debata, którą poprowadzę wspólnie z kolegami, z ekspertami ze Związku Miast Polskich i prezydentami z trzech miast.
Czego dotyczyć będzie ta debata?
Debata będzie podsumowaniem projektu, który realizuje Stowarzyszenie Inicjatywa Firm Rodzinnych. My jako Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego jesteśmy partnerem tego projektu, Związek Miast Polskich również. Dzisiaj chcemy podsumować te prawie dwuletnie działania i jednocześnie też porozmawiać z prezydentami, zapytać ich, jaka jest rola firm rodzinnych w danym środowisku, jak te środowiska poprzez między innymi projekt się rozwinęły.
Czy firmy rodzinne to prężnie działające środowisko w Kutnie?
Oczywiście, że tak. Udało nam się zgromadzić wokół projektu prawie 50 firm, to jest prawie setka, ponad setka uczestników. Więc wydaje mi się, że nawet nie wydaje mi się, tak naprawdę to jest silne środowisko, tylko tak naprawdę do tej pory niezauważane wśród tego potencjału lokalnego. Być może zauważane, ale nie identyfikowane jako firmy rodzinne. Wiele firm, do których dotarliśmy, z którymi rozmawialiśmy, identyfikowało się jako firmy małe, średnie przedsiębiorstwa, firmy lokalne, ale nie było mowy o tym aspekcie związanym właśnie z rodzinnością, ponieważ są to rodziny wielopokoleniowe, one mają troszeczkę inny charakter, trochę inny potencjał, więc udało nam się zgromadzić, zaprosić, zintegrować to środowisko. Powstała Rada Firm Rodzinnych, która wypracowała program operacyjny, który mam nadzieję niebawem zostanie wdrożony także do pracy samorządu, więc wydaje mi się, że to jest ogromny potencjał, tych firm jest w Kutnie dużo, tak jak w pozostałych wielu miastach, z którymi współpracowaliśmy, które realizowały projekt LCK. To, co wypracowaliśmy w ramach projektu LCK, to jest model, to jest pewien model współpracy firm rodzinnych, samorządu, interesariuszy, czyli urzędów, instytucji okołobiznesowych, które z nami współpracowały. Teraz na bazie tych doświadczeń, które mamy, możemy ten model wprost przenosić do innych miast, więc ja mam nadzieję, że ta przygoda tak naprawdę się rozpoczyna, że do tych 7 miast, które uczestniczyły w projekcie, dołączy większa ilość firm rodzinnych, że to środowisko nadal się będzie powiększać. Natomiast mamy taki plan, żeby wchodzić w pozostałe miasta, zachęcić pozostałe miasta. Stąd dzisiaj między innymi na tej debacie obecność nie tylko dwóch prezydentów z miast, które uczestniczyły w projekcie, ale mamy również takiego prezydenta czy burmistrza z Karlina, który opowie nam o swoich doświadczeniach ze współpracą z firmami rodzinnymi i być może to będzie jedno z pierwszych miast, do których wkroczymy, czy w które zachęcimy do tego, żeby wdrożały model LCK, czyli jakby tutaj ta trwałość projektu w prosty sposób zostanie zachowana.
13. urodziny w dosyć nietypowej odsłonie, bo internetowej, online. Jak pani podsumuje to wydarzenie?
Troszkę było nam przykro rozpoczynać te urodziny i smutno, że nie były takie jak każdego roku, jak te 12 poprzednich, gdzie się spotykaliśmy wszyscy rodzinni na żywo, gdzie mogliśmy się uścisnąć, gdzie mogliśmy popatrzeć sobie w oczy, porozmawiać, powspominać. W większości już jesteśmy przyjaciółmi, znajomymi, więc mamy o czym mówić i tego w tych urodzinach nam bardzo brakuje. No ale cóż, taki był wymóg czasu, niestety. Ewoluowało. Mieliśmy mieć w którymś momencie, bo już właściwie urodziny były ustalone w Toruniu. Natomiast w momencie, jak zaczęła się rozwijać epidemia, później pandemia, próbowaliśmy zrobić wersję hybrydową. Niestety również się nie udała. Wydawało się, że będzie to zbyt niebezpieczne dla naszych członków, gdybyśmy się mieli chociaż w jakiejkolwiek formule spotkać jednak na żywo. W związku z czym ostatecznie, już tak bardzo na finiszu okazało się, że będzie to forma online. Cóż, no, nam rodzinnym brakuje takich spotkań. To zatraca całą tą rodzinność. To nie jest fajnie, jak stoi człowiek przed kamerą, jakimś ekranem i mówi nie wie do kogo. Tak jak się spotykamy i mówimy do siebie i człowiek czuje atmosferę sali, to jest zupełnie co innego. A inna jest sytuacja wtedy, kiedy nie ma się widzów przed sobą i nie wiadomo, czy ogląda jeden, dwóch czy 500. Myślę, że dla firm rodzinnych zawsze jakaś wartość z tej konferencji będzie szła. Cokolwiek małego każdy z nas wyniesie stąd, to już będzie jakiś powód do tego, żeby sobie w następnym okresie lepiej funkcjonować. Na pewno dostaliśmy trochę takiej energii do tego, że no pandemia pandemią, ale za chwilę ona się skończy i ktoś jak tu z prelegentów powiedział, że a za tą pandemią rakieta, że my musimy się już szykować do tego czasu, kiedy ta pandemia się skończy i będziemy funkcjonować. Ale mamy potencjał, mamy mocne firmy rodzinne, wszystkie mają przede wszystkim moc, ale też mają duży potencjał ludzki, mają duże zasoby, więc myślę, że będzie im łatwo iść do przodu.
Czy rzeczywiście i w jaki sposób ten projekt mógł albo zmienił postrzeganie firm rodzinnych w naszym regionie? Region kutnowski jest regionem, nie chcę powiedzieć dość specyficznym, ale rzeczywiście jest to region, w którym raczej dominują większe firmy. I tutaj była duża praca ze strony animatorów, tutaj pani Ewy Chłopskiej-Wasilewskiej, która jest animatorem na tym terenie, która zintegrowała te firmy, która dotarła do tych firm, która poprosiła również interesariuszy o uczestnictwo. Czy i w jaki sposób zmieniło się to postrzeganie? Czy duża praca jeszcze przed nami, czy to już jest początek?
Dzień dobry Państwu. Tak jak tutaj Pani prowadząca mówi, jesteśmy dosyć specyficznym regionem czy miastem, bo zawsze od przynajmniej 50-60 lat dominował tutaj wielki przemysł i ludzie pracowali w tej gospodarce, w tych zakładach dużych. I była ta przerwa lata 90., kiedy duże bezrobocie, zakłady upadały, ale teraz w 2000 to się jakby odbudowało, właśnie powstały nowe zakłady i tutaj ta działalność ludzi, czy rzemiosła, czy inicjatyw tych gospodarczych była zawsze mała. Ten wskaźnik takiego przedsiębiorczości mamy jeden z najgorszych w województwie łódzkim. Ale za to wskaźnik zatrudnienia na 1000 mieszkańców mamy największy w województwie łódzkim, nawet więcej niż miasto Łódź i szereg innych miast, które się kojarzą z dużym słowieniem. Także te inicjatywy były dosyć słabe. Wszystkim właśnie jeszcze właściwie nie było widać. Nawet nie takiego pojęcia jak lokalne. Dopiero ta inicjatywa jednak pobudziła, że te firmy się pokazały, że zaczynają się integrować. Nawet i my tutaj jako władze samorządowe też spojrzeliśmy na to inaczej, na problemy tych firm. No bo gdzieś to nam wszystko uciekało obok, my zawsze byliśmy ukierunkowani na obsługę tego wielkiego przemysłu, wielkich zakładów, a tu się okazuje, że te mniejsze firmy, te firmy rodzinne, to jest coś dosyć stabilnego, to jakby uzupełnia całą tą paletę gospodarczą miasta i są bardzo potrzebne. Także cała ta inicjatywa jest ważna, bo generalnie, że ludzie się łączą, tworzą jakieś struktury, to jest ważne. Ja jestem zwolennikiem jak najbardziej takiego społeczeństwa obywatelskiego, żeby te struktury były różne i jak najwięcej. No bo ktoś powie, ano jest Agencja Rozwoju Regionalnego, Izba Gospodarcza, Klub Menadżerów, a po co jeszcze coś więcej? Bardzo dobrze, że coś takiego się tworzy, gdzie ludzie, którzy mają jakieś wspólne pomysły i coś ich łączy, chociażby właśnie z tą rodzinnością, no, Są wartością jak dodaną do całego tego krajobrazu gospodarczego. Tutaj lokalne, tą przedsiębiorczość mniejszą, ale to nie jest tylko mniejsza, to są przedsiębiorstwa wielkie, bo zatrudniające i 900 osób, 300 osób, po kilkadziesiąt osób i to są firmy rodzinne. I powiem, że właściwie to mogę na te firmy tylko liczyć. I my jako samorząd możemy na nich liczyć o wsparcie w jakichś działaniach związanych ze sportem, z pomocą charytatywną, czy również ze sponsoringiem, z kulturą związanymi, z organizacją świąt, takich jak tutaj regionalnych, bo te wszystkie wielkie firmy, które są firmami zagranicznymi, one najczęściej tutaj nie mają osób decyzyjnych, bo gdzieś tam za granicą są rady nadzorcze i tak dalej. Natomiast ta współpraca z firmami to jest podstawa do jakiegoś takiego poszerzenia całej bazy działalności, możliwości samorządu. Natomiast jeśli chodzi o te działania w ostatnim czasie, rzeczywiście to też obserwowaliśmy, że to wsparcie dla tych organizacji lokalnych przez mieszkańców jest bardzo małe. Ludzie najczęściej wspomagają to, co jest reklamowane w programach telewizji, te różne duże organizacje, natomiast tu bardzo mało pozostaje i też staramy się i zapraszać, takie odezwy były, żeby wspierać tutaj firmy lokalne, stowarzyszenia działające na naszym rynku. Także że te inicjatywy są i które tu się pojawiły w związku z Państwa działalnością, żeby to jakoś wspólnie można było, mogło funkcjonować.
Nagrania debat i warsztatów U-RODZINY 2020 będą dostępne na platformie konferencyjnej www.u-rodziny.online.pl po wykupieniu dostępu.
<laughs> Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwa zapraszam na następne, dobrze, że już nie 13, tylko 14 urodziny, które na tą chwilę spodziewamy się, że zorganizujemy w Toruniu. Tam, gdzie one miały odbyć się w tym roku, ale się nie udało. Tam jest bardzo dobry klimat do współpracy z samorządem i myślę, że będziemy mogli tam się spotkać i już na żywo i tak jak zawsze, w takiej formule jak zawsze. Zapraszam gorąco.